Yeah!
No oszukuje, kurwa, przecież.
You can't handle it.
One.
Not enough! Come on, come on, come on!
<laughs> Jak ja tam, kurwa, dźwięki klawiatury słyszę.
Nice! Take him down, take him down! Yes!
No ja pierdolę, no. To jest nierealne, kurwa, no. A weź odpuść na chwilę.
Come on, come on, come on!
Odpuść. Kurwa, mówiłem, żeś odpuścił.
Could do better than that, Vincent.
Yeah!
I've been working out.
Dobra, gdzie ci to wysłać?
No na Facebooku mi wyślij, kurwa.
<laughs> Ty bo...
You can't handle it.
No dobra.
Game on.
Ale muszę to kurwa obejrzeć pierwszy.
Nie no, wysyłaj mi od razu, kurwo jebana, no.
Can't handle it.
Bo czas tracisz tylko.
Not enough!
Wyślesz to? No wysyłaj to, kurwa.
Take him down, yeah!
No wysyłam to kurwa.
Wysyłaj to, kurwa. Już wysłałeś na Facebooka?
Wysyła się.
Ta, ciekawe, że się wysyła.
No już się kończy wysyłanie.
Czekam.
No, wysłało się. <laughs>
Ale to ty masz jakąś klawiaturę zjebaną, bo ja tak próbowałem i mi nie reaguje tak.
To potem się zaczęła przesuwać, to był problem kurwa na jednego palca chyba.
Dobra, ja próbuję tą technikę, jeszcze raz, kurwa. Tylko mi się zdaje, że ty skamujesz, kurwa.
Dobra.
Bo moja klawiatura tak nie łapie, kurwa.
<laughs> Jak?
Jak ja próbuję tak robić, to mi jeden guzik łapie.
Come on!
Jeszcze raz, kurwa.
Hey there. You want to have a go?
A dobra, wiesz co? Czekaj, ja mam pomysł.
I don't think so.
Ty zacznij, bo
No.
Chicken.
kurwa po tamtej stronie się ciężej klika.
Well, you're the chicken. Hey.
<laughs> You can't handle it.
You want to try?
No rozpocznij, kurwa.
Co?
Yeah!
A.
All right, why not?
Good choice.
Ej, to nie fair, bo ty zajmujesz, kurwa, lewe depo.
You can't handle it.
<laughs>
<laughs> Dobra, ja próbuję tak jak ty.
You're about to go down, my friend.
Not enough!
Let's do this. 3, 2, 1.
3, 2, Take him down, yeah!
Not enough!
Nie, to jest kurwa niemożliwe, przecież mi się palce nakładają.
You do better than that, Vincent.
Come on, come on, come on!
I've been working out.
No bo nobem jesteś, kurwa.
Nice!
Nie no, czekaj. Dobra, jeszcze raz, kurwa, jeszcze raz.
Hey there.
<laughs> No.
Take him down, take him down!
You want to have a go? All right.
Yes!
Ale przecież zanim ja kliknę, to mi jeszcze nie wraca, kurwa, klawisz.
Let's see what you can do.
Jaki ty masz tam skok w tej klawiaturze, kurwa?
You're about to
2
Nie wiem.
go down, my friend.
mm?
Come on, come on, come on!
Let's do this. 3, 2, 1.
Yeah! Ha, you can't handle it.
Nie, to jest niemożliwe. Kurwa, przecież... Nie, spierdalaj, kurwa, ty masz jakąś rozjebaną klawiaturę.
You do better than that, Vincent. Working out.
Ja tak nie mogę klikać, kurwa. Dobra, jeszcze raz w takim razie. No nie, no ja mnie wkurwiłeś. Ty oszukujesz, muszę cię przynajmniej raz rozpierdolić, bo się wkurwię po prostu. <laughs>
No to chuj, siedzimy do rana, kurwa.
Ta, do rana. Rozpierdalam cię w tej rundzie i mam wyjebane, kurwa.
Why not?
Good choice.
Dobra, ustawię sobie 4, kurwa, klawisze pod E różne. <laughs> Zamknij pizdę, kurwo.
20 se ustaw.
Dobra, dobra, już sklej, kurwa, bo zostajesz rozpierdalany.
I pięścią napierdalaj, kurwa.
Zapraszam. Zapraszam, kurwa, na bitwę.
You're about to go down, my friend. Let's do this.
Ty, a ty jesteś robot. Co jest, kurwa?
3, 2,
Co?
Come on, come on, come on!
1.
Gierkę mi wyjebało, czekaj. <laughs> A, bo sobie zbindowałem jeden przycisk jako alt-taba. Ja pierdolę. Ty, a ty masz internet?
No?
A, to co się stało?
Nie wiem.
Dobra, dawaj. 2v1 było, bez kitu. Wieśniak Luki mnie w komputer rozpierdala? No nie, no. Ja się nie zgadzam. Ja jestem pewien, że ja klikam szybciej guziki od Lukiego, no.
Ej, no co jest, kurwa?
Tylko ja mam inną klawiaturę, inny skok, no. Na stówę, kurwa.
Nie ma opcji.
No 100%, kurwa.
To nagraj, kurwa, twoje palce, jak napierdalasz.
Ta, twoje palce, kurwa.
Porównaj filmikami.
No dobra. To napierdalamy palcami o blat, nagrywamy dwa filmiki i kto szybciej, w zwolnionym tempie. Tak o po prostu, nie?
Ale jak, kurwa, oblat? Chuj ci chodzi.
No tak, kurwa, żeby nie było na guzik, no. Tak, żeby było widać po prostu.
<laughs> Nie no, ja pierdolę.
Chyba zadam ci wygrać po prostu, co?
Może zamknij pizdę.
<laughs>
No tryharduj na 100%, jak cię teraz rozpierdolę łatwo. Chodź kurwa na tą siłownię, bo...
Dobra.
Tylko to nie tędy. A, tędy, dobra.
Tędy, kurwa.
Idź kurwa jebana, bo rozpierdol cię czeka.
<laughs>
Hey.
You want to try? <laughs> You can't handle it.
All right, why not?
Good choice.
Zapraszam kurwa.
Yeah!
Dobra, jesteś gotowy? Na
No dawaj, kurwa.
You're about to go down, my friend.
rozpierdolenie cię?
Dawaj, kurwa, cię rozjebie
Dobra.
Let's do this.
Can't handle it.
w sekundę.
3, 2, 1.
Not enough.
Oj, oj, oj.
Take them down, yeah!
Ktoś kurwa ma... Chyba słabe mięśnie, co?
Pure luck, I slipped.
<laughs> Ile tam klawiszy naraz, kurwa?
<laughs> Ile klawiszy?
<laughs>
Jeden kurwa.
Come on, come on, come on!
Klawiszem to jest twój stary w więzieniu. Dawaj.
You want to have a go? All right.
Take them down, take them down, yes!
Let's see what you can do.
Dobra, jedną ręką.
You're about to go down, my friend.
Co jedną ręką?
Let's do this.
No jedną ręką gram.
3, 2,
No dobra.
Come on, come on, come on!
1.
Yeah!
<laughs> Kurwa, co jest? Przecież to niemożliwe.
<laughs> You can't handle it.
<laughs>
Yeah! Pure luck, I slipped.
You can't handle it.
Dobra, rozjebałem cię lekutko. Ej, podobno jest jakiś test na kurwa speed myszki. To dalej klikamy speed myszki.
No dobra.
Miał go ktoś, nie? Ktoś wysłał linka. Klik speed test. Kliknąłeś tego linka od Dziubusia?
No.
Click here to start playing. A, okej, w ten sposób.
Ale to co, to tylko myszką?
Ta, tylko myszką. Ty, a to trzeba klikać w to pole, kurwa. Dobra, ja sobie przybliżę ekran. Żeby na pewno trafiać cały czas. To lewym guzikiem się wciska, nie?
A no.
Dobra. No, jesteś gotowy? Ale jednym palcem czy dwoma klikamy?
No ja mam 12.4.
Jednym palcem czy dwoma klikamy?
No ja dwoma klikałem.
Dobra.
Kurwa, niemożliwe. Ile miałeś? 9 CP... Ile? 12 CPS?
12.4.
Dobra, ja cię pierdolnę, czekaj, frajerze. Bo ja mam złą myszkę do tego, wiesz?
Masz, kurwa.
Dobra, pizdę sklej, kurwa, bo cię właśnie rozpierdałem. Dobra, jesteś gotowy?
Na czat ci wkleiłem.
Dobra, jesteś gotowy na rozjebanie się, czy nie?
No ale, no to mam już rekord, kurwa.
Ale jaki rekord, kurwa?
No wysłałem ci na czacie. 12.4.
Czekaj, bo jestem żółwiem. Dobra. Gotów?
No, a to teraz od nowa, czy co?
<laughs> Nie, po prostu pytam, czy jesteś gotowy, żebym cię rozpierdolił.
A, no dawaj, no.
Dobra. Aaaa! Jeszcze raz, od nowa, kurwa. <laughs> Jestem Cheeto. 10-2.
No to jeszcze 2-2. Dobra, też co zagram od nowa.
<laughs> Ała! Kurwa, dupa mnie boli już. <laughs> Ze mnie oktopus jebany. <clears throat> Muszę odpowiednią Ej, a szkoda, że nie da się prawego, kurwa. Albo wiesz co? Ja se prawy przebinduję na lewy. Bo ja mam lewy taki, kurwa, bardziej schowany na tej myszce.
<laughs> Może sobie dwa naraz weź, kurwa.
Może zamknij pizdę, lamusie jebany. No prawy mi będzie łatwiej po prostu, no co mam ci powiedzieć, bo ja mam myszkę wyprofilowaną inaczej.
Dobra, idę siku.
Dobra, idź. Ja cię w tym czasie rozjebię. No kurwa, no. O, mam pomysł. Dobra, już mam, już to mam. Teraz, jak zacznę, to już kurwa nie masz szans, lamusie jebany. Patrzcie to, patrzcie, co się dzieje z chłopem. Dobra, raz, dwa, trzy. Kurwa, no zjebałem. Jeszcze raz, czekaj. Już mam pomysł. Dobra, patrzcie to. Aaaa! Nie, kurwa, musi być... Dobra, takie tapy paznokciami, już wiem, już znam technikę. Po prostu czasem mam tak, że klikam i nagle mi się łapią dwa naraz. I klikam dwoma naraz zamiast tak, nie? Wiecie, o co chodzi. Po prostu mam złą koordynację ruchu, bo jestem spoconym grubasem.
Jak ci idzie?
Zajebiście, kurwo jebana. Dobra. Ile miałeś? <laughs> Haha, no to łatwiutko.
12.4. Dobra, to patrz, klikam restart i kurwa mam 13 teraz.
12.6. No, 13. 13 to ty masz ik. Nie klikam dwóch, tylko jeden dwoma palcami, kurwa.
Też mam <laughs> 12.6 teraz.
Ała. Dobra, nie, bo to nie jest na moją rękę, kurwa. Go czołem.
Dobra. Od nowa.
Co, pobiłeś mnie?
Nie no, mam taki sam jak ty, no. .6.
O! Dobra, jest lepiej. Dobra, 13 i 6 już nie pobijesz, Essa?
Dobra, to pa.
No, czekam.
Ja pierdolę, 13.1. Stronę mi wyjebało.
<laughs> No, pewnie widzowie chcą sprawdzić. Dobra. Na Explorerze lecimy. Dobra, czyli spację trzeba wciskać, tak?
Ta, ja mam 61.
Dobra. No ja ile mam? 50? Nie, to trzeba poprawić, kurwa. Dobra, czekaj, kurwa. Biorę jak kurwa ten. O! Nie, no to jest niemożliwe, kurwa. <laughs> Spierdalaj. Zamknij pizdę, jeszcze raz. No co jest, kurwa? Dobra.
Można 20 sekund. <laughs>
Może zamkniesz, kurwa, dupę, co? Dobra, czekaj, czekaj. Nie, bo tu klawiatura jest źle ustawiona, czekaj. W tym miejscu jest, kurwa, chujowo. Nie, spierdolone to jest, wiesz dlaczego? A spróbuję jedną ręką, czekaj. W sensie jednym palcem tylko. Nie no, jednym palcem jest giga chujowo, nie da się tutaj kręcić wysokich skorów na jeden palec. <laughs> Ja pierdolę, czemu ona się tak wolno klika, ta kurwa?
Ustaw se pod inne przyciski.
Ho, ho, ho.
<laughs>
Ho, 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 ho. Kurwa, skurcz już dostałem jebanego palca.
Nie, to ten Razer za wolno, kurwa. Za wolno, kurwa, ten jebany Razer, mówię ci. Za wolno on łapie.
Dobra, gramy?
A czekaj, ja spróbuję jeszcze jedną rzecz zrobić. Ciekawi mnie w sumie jedna sprawa. Tego keypada użyję, poczekaj. Dobra, lecę kurwa z tematem.
O, ja mam taką klawiaturę.
Pa, co się dzieje, pa, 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 to. Ale jest. <laughs> Nie na scrollu akurat. <laughs> Jest kurwa ciężko, jest wysoko, naprawdę. Nie dziwię ci się, że nie udaje wam się więcej. Ja też nie potrafię już, kurwa. Zjebana jest ta spacja. Jaką masz klawiaturę?
Jakieś gówno.
Genesis Store? Genesis Store.